Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, 31 lipca 2024, 13:14 et opublikowano, 6 maja 2022, 9 et w porównaniu z poduszkami powietrznymi i ABS, reflektory mogą nie wydawać się niektórym ważnymi elementami bezpieczeństwa samochodu, przynajmniej dopóki nie zostaną oślepieni przez światła drogowe nadjeżdżającego samochodu i nie stwierdzą, że nie widzą prawidłowo drogi. W związku z tym pakiety zaawansowanych systemów bezpieczeństwa wspomagających kierowcę, ADAS, większości producentów samochodów obejmują adaptacyjne reflektory. Jednak, podobnie jak w przypadku innych funkcji ADAS, wielu kierowców nie rozumie, co te reflektory mogą, a czego nie mogą zrobić. Obejmuje to odróżnienie ich od automatycznych świateł drogowych. Reflektory adaptacyjne mają dodatkowe funkcje. Jak działają automatyczne światła drogowe, jak działają reflektory adaptacyjne. Reflektory adaptacyjne mają dodatkowe funkcje. Reflektory adaptacyjne mają dodatkowe funkcje. Jak sama nazwa wskazuje, reflektory adaptacyjne dostosowują się do zmieniających się warunków drogowych, aby zapewnić odpowiednie oświetlenie. Jednak, choć często zawierają one funkcje automatycznych świateł drogowych, nie są to identyczne funkcje. A fakt, że twój samochód posiada jedną z tych funkcji reflektorów, niekoniecznie oznacza, że posiada również drugą. Reflektory adaptacyjne mają dodatkowe funkcje. Zasadniczo, chociaż reflektory adaptacyjne często mają automatyczne światła drogowe, często mają dodatkowe możliwości. I chociaż technicznie można nazwać automatyczne światła drogowe adaptacyjnymi, można je dostosować tylko w jeden sposób. Może Cię zainteresować, NHTSA zatwierdza adaptacyjne światła drogowe, które nie oślepiają kierowców. Cytryna i soda oczyszczona, idealne składniki do czyszczenia reflektorów samochodowych.